Witam w Ciudad Quesada na południowym wybrzeżu Costa Blanca. Jeśli szukasz nieruchomości pod inwestycje z możliwością wynajmu lub po prostu myślisz o przeprowadzce na stałe, koniecznie sprawdź tę ofertę. Nazywam się Sylwia Koza i dziś przedstawię Ci koncept kilku projektów, gdzie powstają luksusowe obiekty mieszkalne. To tutaj elegancja spotyka się z przepięknym otoczeniem spokojnej okolicy. Chodź, pokażę Ci te wyjątkowe apartamenty. Znajduję się w mieszkaniu pokazowym, które doskonale posłuży Ci jako źródło inspiracji i praktycznych rozwiązań, jak możesz urządzić swoje przyszłe mieszkanie. Nowoczesne obiekty mieszkalne w stylu hiszpańskim prezentują dwa typy mieszkań. Apartamenty z dwoma ogrodami lub solarium oraz wille w zabudowie bliźniaczej. Przestronne apartamenty posiadają dwie lub trzy sypialnie i dwie łazienki, a także otwarty układ między kuchnią, salonem i jadalnią, co zapewnia przestronność i wygodę. Możliwość wyboru apartamentu na parterze z prywatnym ogrodem lub na ostatnim piętrze z przestronnym solarium, a całość została zaprojektowana zgodnie z najwyższymi standardami. Odkryj także ekskluzywne wille w zabudowie bliźniaczej, które posiadają trzy sypialnie i trzy łazienki, a także kuchnię, duży salon, jadalnię, solarium oraz prywatny ogród. Dzięki tej przestrzeni można żyć w sposób bardzo funkcjonalny i wygodny. W tym miejscu możesz zrelaksować się na świeżym powietrzu, jednocześnie cieszyć się prywatnością i spokojem otaczającej okolicy. Do każdego apartamentu lub willi zostało przypisane jedno miejsce parkingowe, co zapewni mieszkańcom bezpieczeństwo i wygodę. Dodatkowym atutem wyposażenia są także mechaniczne rolety oraz preinstalacja do klimatyzacji. W ofercie dewelopera znajdziemy również luksusowe i przestronne wille z trzema sypialniami i trzema łazienkami, pięknym salonem z jadalnią i kuchnią, a także prywatnym basenem. Mam dziś dla Ciebie specjalną ofertę. Jeśli zdecydujesz się na zakup nieruchomości do piętnastego sierpnia, deweloper zaoferuje Ci dodatkowe korzyści. Otrzymasz pakiet mebli do salonu i dwóch sypialni wliczony w cenę lub voucher na kwotę ośmiu tysięcy euro, który pozwoli Ci zdecydować o wyposażeniu wnętrz. Nie przegap tej okazji. Wybierz ofertę, która najlepiej spełnia Twoje potrzeby i ciesz się nowym domem z dodatkowymi korzyściami. Każda rezydencja to ogrodzony obiekt z pięknym basenem i z uroczymi terenami zielonymi. Została zaprojektowana, by spełniać wymogi nawet najbardziej wymagających poprzez wysoką jakość i standard wykończenia. Zanurz się w luksusowym basenie, który tworzy serce starannie utrzymanych wspólnych przestrzeni. To magiczne miejsce, gdzie relaks i harmonia stają się codziennością. Okolica nowo powstającego kompleksu mieszkalnego w pożądanej dzielnicy Dona Pepa jest wzbogacona o różnorodne usługi, takie jak sklepy, supermarkety, restauracje, centra medyczne, centrum społeczne i kulturalne, tereny sportowe, a także szkoły zapewniające wysokiej jakości edukację blisko domu. Strategiczna lokalizacja tego obiektu pozwala na szybki dostęp do miasta Torrevieja, oddalonego jedenaście kilometrów, w którym znajdziemy liczne atrakcje, usługi oraz piękne plaże. Dodatkowym atutem lokalizacji jest także bliskość do lotniska w Alicante, oddalonego o trzydzieści dziewięć kilometrów. Ale to nie wszystko. Poznaj bliżej okolice Ciudad Quesada. Szerokie aleje w miasteczku prowadzą do panoramicznych punktów, które oferują spektakularne widoki na park naturalny i otaczające go spokojne laguny. W okolicy znajdziemy także liczne pola golfowe, najbliższe oddalone o jedyne pięć kilometrów od obiektu. La Marquesa Golf to miejsce dla entuzjastów golfa i dla tych, którzy chcą się uczyć lub doskonalić swoje umiejętności. Czterogwiazdkowy hotel Laguna and Spa, znajdujący się w okolicy, to luksusowe miejsce, gdzie nie tylko klienci hotelu mogą skorzystać z zabiegów odnowy biologicznej i relaksacyjnej. Zaledwie trzy kilometry od obiektu mieszkalnego znajdziesz aquapark, w którym możesz spędzić niezapomniany dzień pełen wodnych atrakcji i rozrywki. Karting Ciudad Quesada to jedno z najpopularniejszych torów gokartowych w regionie. Oferuje szeroki tor o długości około jednego kilometra, który jest odpowiedni zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych kierowców. Imponujące różowe jezioro Laguna Rosa w Torrevieja, błękit Morza Śródziemnego oraz bujna roślinność rezerwatu przyrody Las Lagunas de la Mata kreują miejsce, w którym zauroczysz się w różnorodnych odcieniach natury. To idealny obszar ze względu na korzystny mikroklimat dla osób ceniących zdrowy styl życia, sport oraz relaks nad morzem. Nowy obiekt mieszkalny jest zlokalizowany jedynie osiem kilometrów od tej pięknej piaszczystej plaży Guardamar del Segura, która jest wyróżniona błękitną flagą. Miejscowość ta posiada naturalne obszary o znaczeniu ekologicznym, to znaczy chroniony obraz Lagunas de la Mata z siecią tras przygotowanych do spacerów lub jazdy rowerem. Guardamar del Segura to także świetne miejsce do uprawiania sportów wodnych, takich jak windsurfing, żeglarstwo, nurkowanie, a także jazda na skuterach wodnych. Dzięki malowniczym krajobrazom i czystym wodom Morza Śródziemnego jest to idealna lokalizacja do ekscytujących przygód na wodzie. Nowe osiedle mieszkalne to odzwierciedlenie śródziemnomorskiego stylu życia. Jeśli ta oferta przyciągnęła Twoją uwagę, skontaktuj się ze mną, a udzielę Ci dodatkowych informacji. Do zobaczenia w Hiszpanii!